Siemanko, witajcie, z tej strony Natii i dzisiaj zagramy sobie w Grow A Garden, ale to jest Grow A Garden z dwa tysiące piętnastego roku, czyli ma dziesięć lat ta gierka. Udało mi się uzyskać do niej dostęp, jak widzicie, skinek też jest taki, no, z dziesięć lat temu, chociaż wtedy nie grałem, byłem za mały, ale no nie grałem po prostu, więc myślę, że wy też pewnie nie graliście. Dobra, no zobaczymy, jak sobie to tutaj wyglądało wtedy. Jestem bardzo ciekawy, jak widzicie, wszystko tutaj jest yy, jak z dwa tysiące piętnastego roku, przepraszam. Tu widzicie wszystko, więc dobra. Jest to aktualizowana gra, nie jest jakby, wiecie, kopia z tamtego roku, ale jest mega podobna, czyli można powiedzieć taka podróbka, dobra. Dobra, ja już sobie widziałem seed shop, dobra, więc mamy karoty, dobra, możemy kupić. Ale to w ogóle na, na mol nie idzie scrollem, dobra, to może tym. O dobra, mamy bambusy, pumpkiny, apple i to jest wszystko, słuchajcie, dobra. Kupimy sobie marcheweczkę. I sobie tą marcheweczkę zasadzimy, dobra. Gdzie? Aha, tu jest mój garden, dobra. No dobra, no i mamy sobie taki o, ogródeczek, dobra, zasadzimy sobie. I to nam rośnie, tak? Niby, o kurczę, caps lock, dobra. I to nam niby rośnie, no ciekawe. Dobra, mamy tu jeszcze bed shop. Badge shop, dobra, glitch. Dobra, to już jakiś dodatek, czyli nie jest w stu procentach jak było wtedy, ale jest na pewno zbliżona. No chociażby tu, tym tutaj menu takim, seed shopu i w ogóle tu wszystko na tab, no widzicie, to jest wszystko mega zbliżone, więc fajnie. Dobra, widzicie, jak to się tutaj tak wygląda? Mam ready, dobra. A wy jeżeli chcecie więcej odcinków z gier z dziesięć lat temu, albo jeszcze więcej, starszych może, to dajcie znać w komentarzu. I no i dobra, no i mamy jakieś bag sized carrot, dobra, czyli jest jakiś duży coś tam ten, no dobra, sprzedajmy sobie to, abyśmy na tym zarobili, dobra, tu chyba trzeba. What would, would you like to do? I would, would you would like to sell this? O dobra, z błędem sell napisane. I zobaczymy, ile dostanę. czterysta pięćdziesiąt, no to nieźle, dobra, tu mam jakieś... A, dobra, no to jest dodatek akurat, no to trochę szkoda, ale no dobra, no na pewno jest to zbliżone do Grow A Garden z dwa tysiące piętnastego roku. Dobra, ko-, zasadźmy kolejną. A, możemy sobie coś nowego kupić. Dobra, jak widzicie, nie ma teleporta tutaj nigdzie, więc trzeba samemu sobie dojść i to jest dobrze. Dobra, na, na lenistwo wam powiem. Dobra, bambusa sobie kupmy. Czekajcie, czy jest Gear Shop? Nie ma Gear Shopa i się nie dziwię w sumie. Wtedy mogło tego nie być, ale zobaczcie, jaka jest różnica między y, Grow a Garden dziesięć lat do przodu, a Grow a Garden no dziesięć lat do tyłu, nie? Dobra, mogę sobie zebrać. Dobra, zebrałem sobie.
Karot szoket, no to ciekawe skąd się te szoket wzięło, ale no. Dobra, nie ma pogody, nie, nie było jakby. Więc no dobra, chodźmy sobie tutaj. Sprzedajmy sobie to, bo zawsze kaska się przyda. Dobra, zobaczymy. No sześć tysięcy, no to powalone liczby. Dobra, no chodźmy sobie, dobra, tym scrollem, to tam wiecie. Dobra, możemy kupić jabłuszko. Dobra, trochę tych jabłuszek kupimy sobie. I jeszcze tutaj nam na melonika może starczy. O, starczy, dobra. Nawet na dwa, dobra. Kupiliśmy sobie trochę rzeczy. Nie mamy nawet teleportu do gardena, czajcie, więc no <laughs> dla leniwego ciężko. Takiego jak dla mnie na przykład. <laughs> Mogę to zebrać? Mogę, dobra, zebrałem, dobra. Apple tree. Dobra. Dobra, no posadzi- posadziliśmy sobie trochę tego. I to tak śmiesznie tutaj wyglądało. Spodziewałem się lepszej chociaż gry, ale no czy ja, czego ja oczekiwałem o dwa tysiące piętnastym roku, więc dobra. Będzie więcej giereczek, będzie to ogólnie taka seria gry, gry po prostu stare. Aha, dobra, czyli ja mam zerwać całe drzewo, tak? Serio? Całe drzewo. Dobra, no chodźmy. Sobie tu zasadzić, dobra, jak idzie. Dobra, no kurczę, czemu ja nie mogę tego zebrać? Nie ma w ogóle nic tutaj, dobra. Quest, coś tam ten, dobra. Aha, dobra, to jakieś tam, wiesz. Wiecie, to takie jakieś tam doda- dodane już rzeczy, no trochę to wie- widzicie jak to wygląda, ale no jest ciekawe. No dobra, zasadziliśmy sobie coś. No, mogę, o, mogę zebrać jabłuszko. I tu w sumie na tyle, dobra, no to sobie poczekajmy. O, jest jakaś pogoda chyba, albo nie wiem, dobra, nie wiem już. No ciężko tą gierkę by było obczaić, ale czajcie, że są ludzie, ludzi, ludzie, którzy grali w tym roku, no nieźle. No dobra, teraz zarobiliśmy. I to ma update'y jakieś jeszcze, aha, no to nie wiem, no trochę jest tutaj przekolorowane to może. Jest taka szansa, wiecie o co chodzi. Ale nie wykluczam, że może tak faktycznie było, no. Ciekawa giereczka, jeżeli chcecie powspominać dawne czasy. Ja wtedy nie grałem. Nawet nie znałem Robloxa wtedy. A co dopiero grać w niego, więc wiecie. No dobra. Dobra, no tutaj nie ma już co sensu kupować, bo tak naprawdę można powiedzieć, że kupiliśmy to, co mogliśmy. No sklep jest malutki i tak ludzie grali. No tak pewnie na molni zarabiali pewnie. O kurde, ale zarobiłem hajsu trochę. Dobra, no o kurczę, tu ma fajny ktoś ogródek. Dobra, dajcie znać, co sądzicie o tych giereczkach. Mi się no w miarę podobało, przypomniałem sobie dawne czasy Robloxa, może nie aż tak dawne, że wiecie, ale przypomniałem sobie trochę czasy Robloxa. No i co, ja się będę z wami żegnał. Pa, pa!